Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Filmik dzisiaj o włosach. Tak jak powiedziałam, postaram się Wam e, zrobić takie filmiki właśnie z odpowiedziami na niektóre Wasze pytania, bo ja nie nadążam Wam odpowiadać. Jest pytań jest mnóstwo. E, zrobiłam już filmik o, na temat mojej buzi, zrobiłam filmik na temat moich zębów, dzisiaj włosy. E, bardzo bym chciała Wam zaprezentować taką fryzurę, e, takie bardzo proste włosy, bardzo błyszczące włosy, leciutkie. Oczywiście, tak jak ja Wam niedawno wspominałam, mam nową fryzurę, e, która o wiele, wiele łatwiej się układa, ale jeżeli was, Wasze włosy są pocieniowane mniej więcej takiej samej długości, tak samo możecie te włosy modelować. E, Ja Wam wspominałam, że bardzo lubię produkty z salonów Lovely Look. I właśnie dzisiaj umyłam sobie włosy tym szamponem. Szampon NutriCare, głęboko odżywczy eliksir myjący. Bardzo, bardzo go lubię. Naprawdę ja nie miałam żadnego problemu z rozdwojonymi końcówkami, mimo tego, że prostuję i suszę włosy prawie codziennie. I resztkę wycisnęłam tej maseczki. To jest jedwabista maska odżywca, odżywcza i głęboko nawilżająca do włosów zniszczonych. No już mam jej resztkę niestety i będę, no będę musiała, tak jak mówiłam, siostrę moją poprosić, żeby mi znowu następną kupiła. Tak kochani, zaczynamy. Co Wam będzie potrzebne, to prostownica. Ja mam prostownicę z G H D, już cztery lata ją mam. Suszarka, suszarkę mam z Remingtona i powiem Wam szczerze, jest ona rewelacyjna. I zazwyczaj jak ktoś do mnie przyjeżdża, na przykład siostra, przyjaciółka czy moja mama, to mówią: Boże Kaśka, ta suszarka jest nieziemska. I um, to jest model, kochani, mam nadzieję, że znajdę model D dwadzieścia dziesięć. To jest ten model. Następnie będzie Wam potrzebny spray przed prostowaniem, przed suszeniem włosów, aby te włosy nam się nie popaliły. I jakiś produkt nabłyszczający. Ja akurat użyję tutaj um, nabłyszczacza właśnie też z firm, z salonów Lovely Look, z firmy Kreatina. I to jest um, serum nabłyszczające, regenerujące końcówki. Wy możecie użyć na przykład e, jedwabiu e, z Biosilku albo po prostu jakiegoś serum do włosów nabłyszczającego. E, także kochani, ja, ja nie, nie chciałabym, żeby te włosy były bardzo, bardzo proste i takie, no aż za proste. Chciałam, żeby dalej tutaj były te włosy troszeczkę odstające, uniesione u góry i później ładnie wyprostowane i ładnie błyszczące. Także ym, moje włosy są już umyte i ja je zostawiłam troszeczkę, żeby one naturalnie wyschły. I teraz biorę mój spray i naprawdę malutką ilość, dosłownie cztery takie pompki z daleka, bo jeżeli za dużo takiego produktu dacie do prostowania włosów, to włosy Wam się będą kleiły. I teraz, kochani, głowę na dół i suszymy.
Tak, kochani, e, będziecie miały włosy ogromne, właśnie jak będziecie suszyły suszarką z głową w dół. Ja się starałam te włosy bardzo fajnie tutaj suszyć przy nasadzie, żeby te po prostu bardzo były fajnie podniesione, żeby one nie były uklapnięte. No i jak widzicie, sprawdziło się, prawda? No, mam mega szopę teraz. Następnym krokiem to będzie spięcie sobie całej góry. One, jak widzicie, już są bardzo fajnie błyszczące, one także są świeżo farbowane. Tak, i następnie biorę moją, biorę moją szczotkę. On, ta szczotka jest z firmy Revlon. Mm, ona jest aluminiowa i ona jest świetna, ponieważ ona przy suszeniu nagrzewa się i w ten, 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 w ten sposób właśnie Wam te włosy bardzo fajnie prostuje i modeluje w, jak, w, w, jak, w którą stronę chcecie. Także biorę sobie moją suszarkę, biorę sobie pasmo włosów, zawijam na moją szczotkę i suszę. Następnie biorę sobie następne pasmo i znowu suszymy. Dobrze, kochani, następnie grzywka i góra. Modelujemy ją sobie palcami, tak jak chcemy. Tu, tył, um, tutaj czubek głowy możecie sobie znowu nawinąć na szczotkę i w ten sposób go wysuszyć. Właśnie w ten sposób, trzymając i ciągnąć do góry. E, a tutaj grzywkę modelujcie sobie palcami, na przykład wyciągają ją w tą stronę, obojętnie w którą chce, stronę chcecie. Ja bardzo lubię także do tego używać szczotki.
No i kochani, jak widzicie, włoski są cudownie y, ułożone. Praktycznie mogłybyśmy je tak zostawić, prawda? No nie musimy już tutaj nic robić, może troszeczkę posprayować lakierem, żeby nam się wszystko pięknie trzymało. E, natomiast ja je wyprostuję, natapiruję tył, poprawię troszeczkę grzywkę, e, no i mam nadzieję, że efekt końcowy będzie Wam się bardzo podobał. W ostatnim moim filmiku mówiłam Wam, że bardzo chciałam mieć e, włosy pocieniowane, pocieniowane w ten sposób, żeby były widoczne em, pasemka, oddzielone pasemka. Nie chciałam, żeby fryzjerka zrobiła mi te włosy brzytwą, ponieważ wiedziałam, że będę miała taką szopę, szczególnie jak wyjdę na deszcz albo jak będzie bardzo wilgotno. E, moja fryzjerka pokazała mi bardzo fajny sposób, jak właśnie takie stronki zrobić sobie za pomocą prostownicy. I ja Wam już to zaraz pokażę. Znowu sobie spinam włosy. Ja wiem, że to teraz strasznie długo zajmuje i Wy sobie pomyślicie, o Boże, jak ona w ogóle może takie tyle czasu sobie włosy układać, ale po prostu ja, jeżeli włosów sobie nie ułożę, to wyglądam strasznie i niestety no, muszę włosy sobie ułożyć, żeby jakoś wyglądać, prawda? A więc tak, weźcie sobie grzebień, szczotkę, cokolwiek lubicie, waszą prostownicę. I teraz tak, jeżeli chcecie, żeby te stronki były oddzielone, to prostujcie włosy, wyciągając je w, tej, w tą stronę. Nie wiem, czy to będzie widoczne, jak one się oddzielą. Widzicie? One właśnie się tak oddzielają właśnie za pomocy, za pomocą prostownicy. I właśnie wyciągam je w ten sposób. Nie zjeżdżam prostownicą na dół, tylko jadę w ten sposób. Um, fryzjerka także powiedziała mi, że w sumie takim najlepszym utrwaleniem um, tych pasemek będzie spray do włosów. Zwykły, nabłyszczający spray do włosów. Po prostu dlaczego? Może najpierw wytłumaczę dlatego. Dlatego, że spray do włosów możecie wyczesać, a jeżeli użyłybyście na przykład wosku czy jakiejś gumy do włosów, no to musicie później te włosy umyć. Jeżeli posprayujecie je sobie lakierem do włosów, sprayem do włosów, no to ten spray można wyczesać. Także ja tutaj Wam polecam spray jakiś nabłyszczający, żeby jeszcze te włosy były bardziej lśniące. No i po prostu delikatnie je sobie spryskajcie. Ja teraz ich nie będę spryskiwała, ale po prostu je sobie delikatnie spryskajcie i jeszcze oddzielcie te pasma właśnie palcami w tą stronę. Tak, kochani.
No i następnie możemy to zrobić, jak widzicie, jak mi się szybko włosy układają. Ja je tylko na chwileczkę spięłam i one już mają, już mają inny, inny kształt i nabierają fal. Także ja, kochani, powoli sobie całą tą stronę wyprostuję. W ten sam sposób, który Wam pokazałam. I tyle. Całej reszty już nie będę prostowała, dlatego dalej chcemy, prawda, żeby ten nasz przód był bardzo ładnie odstający, żeby on nie był uklapnięty. W ten sposób. Modelujemy sobie grzywkę w jaki sposób chcemy. Tak jak mówiłam, grzywka jak na razie doprowadza mnie do szału. Ale jak widzicie, włoski są bardzo fajnie tutaj wyprostowane, a tutaj mają bardzo fajny kształt takiego boba. Dobrze, kochani, następnie, następnie szczotka moja, kochana, ulubiona. Biorę mój tył tutaj, czubek, włosy na czubku głowy i tapiruję. Prawdopodobnie lepiej by mi było takim cieniutkim grzebieniem. Chwileczkę, zaraz go poszukam. I tapiruję. Lakier do włosów. No i tak możemy iść, <laughs> kochani. Nie no, żartuję oczywiście, tutaj sobie to pięknie, ładnie rozczeszemy, żeby nie wyglądało jak gniazdko dla bezdomnych ptaszków. W ten sposób. Grzywka, jeżeli grzywka Was doprowadza do szału, tak jak mnie w tym momencie, co możecie zrobić? Wziąć sobie Wasz grzebień i delikatnie ją sobie potapirować. O, tak żeby ona się trzymała na jedną stronę. W ten sposób, kochani. Jeżeli uznamy, że chcemy więcej sobie doprostować tutaj, jeszcze porobić sobie stronki, jakieś ewentualne poprawki.
W ten sposób. No i co, kochani, fryzura jest zrobiona. Ja Wam muszę pokazać, jak tył wygląda, także chwileczka. Widzicie, długość jest taka sama, a tutaj jest to troszeczkę podniesione delikatnie. Tak to wygląda. Bok jeden i bok drugi. W ten sposób. No i tak jak mówiłam, żeby grzywka nam się trzymała na miejscu, żeby nam nie leciała na oczy, można ją jeszcze bardziej potapirować i posprejować właśnie jakimś lakierem nabłyszczającym. Zapomniałam Wam wspomnieć o jeszcze jednym produkcie. To jest to serum nabłyszczające z firmy Kreatina. Ono tak wygląda. Bardzo, bardzo delikatna konsystencja. Ja sobie daję tego kropelkę. I teraz tak, możecie to zastosować na włosy mokre, dopiero co umyte, albo na włosy suche. I naprawdę niewielką ilość jeszcze możecie sobie te pasemka porozdzielać pięknie, bo czasami włosy umyte mogą się puszyć. Także ja sobie delikatnie przejeżdżam. Naprawdę nie, nie dużo tego serum, bo ono może być tłuste. Musi to być naprawdę maluteńka ilość. Tak samo na tył. Ale tutaj już oczywiście to, to serum nabłyszczające już mi nie jest potrzebne, bo włosy się idealnie świecą. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że, że, że to Wam się podobało i jakoś jest to Wam przydatne. Oczywiście możecie kupić inne kosmetyki nabłyszczające. Tak jak powiedziałam, ja naprawdę tą serię NutriCare bardzo, bardzo lubię. Ona jest idealna dla moich włosów. Ja włosy bardzo często farbuję, bardzo często prostuję, bardzo często suszę. Ja bez suszarki to po prostu żyć nie mogę. Także dla mnie ta seria jest idealna. Jeżeli macie gdzieś blisko salon, możecie się przejść, pooglądać te produkty, zobaczyć, jak pachną, dotknąć tych opakowań i stwierdzić, czy chcecie właśnie te kupić, czy może chcecie kupić coś innego. Tyle, kochani. Serdecznie Was pozdrawiam. Dajcie znać, czy ten filmik Wam się spodobał w jakiś tam sposób, czy był on <clears throat> dla Was przydatny i czy zgapicie właśnie metodę prostowania włosów w ten sposób. Ja Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Buziaczki, papa.